Ale fajne widoczki palmy, nie? Góry. Policja. Tego tak nie oddadzę, nagrywałem filmiki. Tak. <grywa> Bo tu bym musiała co chwilę przestrykać. O ten piękny jacht. O, do, do, do doszliśmy? Mhm. No to wszystko te stragany były, nie? Pytanie, czy tam będzie kurwa ten... Parking? No. no. to pełno aut stoi, nie? Tutaj to mieć też refleks, nie? Teraz takiego miasta jak przyjeżdżasz do Klopemburga, to to kurwa śmieszne. Mm, nie no. Pięknie jest, tylko ludzi za dużo. Nie? Tu o tu tak przyjechać w czerwcu, nie? To nie ma tyle turystów. No ale już można się... Już ten jest pogoda wtedy fajna? Taki sezon, taki przedsezon, to się Ale to Ines ma ten Inas ma szkoły o jakie piękne góry. No, ale po 200 metrach. Zjedź z pierwszym zjazdem. Weź kurwa na, na majówkę na 3 kurwa nie, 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 To musi być minimum tydzień. tydzień. O, ale piękny widok na górę. Mi się podoba tutaj, tylko to jest kurwa ta wiara, ja nie? Mi się też tu podoba, ale nie podoba mi się ten tłum, mi się nie podoba. Tak, to jest ładnie. Fajnie. Piękna pogoda, woda ciepła, czysta. Czysta też, to też dla mnie ważne. Chuj czysta. No, przedroczysta. Zjeć pierwszym zjazdem. Z prawej strony może? Z lewej strony. Jak z rąta. Po 200 metrach dojedziesz do celu. Cel znajduje się po lewej stronie.